Jadę na dworzec, jadę do Warszawy. dziewiętnasta trzydzieści sześć, start podróży, start pociągu. A gdzie pojadę? Zobaczycie. Widzowie, zakończyłam swoją podróż na dziś i, i idę. Idę przed siebie. O, co tu jest napisane? Taki napis. Tutaj Pałac Kultury. Dobra. Coś do vloga tutaj ten?
Cześć! No nie mogę gadać, siema, jestem w Warszawie.
Cześć, Ewcia przy...
Ewcia przyjechała.
A!
Czekaj, jeszcze ty musisz mieć pod Pałacem Kultury. Coś powiedz. <laughs> Dobra.
Ja jeszcze chcę powiedzieć jedną rzecz. Cytując klasyka, piękna niunia, piękne miasto, zaraz sobie zjem ciasto.
Taki... Widzowie, drugi punkt mojej podróży. Jestem w Krakowie. Idę. Mm. Nudy! Yy, tak, jestem już w miejscu, w którym będę spać. Nie wiem, co mam powiedzieć ciekawego. Chyba nie mam nic ciekawego do powiedzenia, bo dzisiaj spędziłam czas z ziomeczkami, dlatego też nie nagrałam vloga, no bo co ja mam nagrywać? No, prywatne konwersacje. Jutro czwarta czterdzieści, wyjazd. Czy się stresuję? Nie. Czy się boję, że się nie wyśpię? Tak, bo na pewno się nie wyśpię. Ej, dobra widzowie, zrobiłam sobie drzemkę. Obudziłam się o czwartej piętnaście, a o czwartej trzydzieści muszę wychodzić, więc nie miałam żadnych budzików, żeby nie było, więc no teraz się udało, no ale brzuch mnie boli strasznie. Nie wiem, jak to będzie, zobaczymy. Rzeszów to jest w ogóle coś innego. Tu jest tak dobrze. Tu po prostu ktoś by powiedział, psy dupami szczekają. Ja bym powiedziała, że wszechświat tu się rozpoczął. No naprawdę, słuchajcie widzowie, to jest niesamowicie. Ptak tutaj leci. Księżyc widać. Wow.
Tam jest zejście do Wakandy, widzicie?
Pierwszy na świecie fortepian zewnętrzny.
Idziemy gdzieś, to już znowu w ogóle rzecz jakaś sensacyjna.
Ty, on umie grać.
Tylko sobie nasmaruję, dobrze?
Coś powie?
Czy ty robisz bloga z Bieszczad?
No.
Oglądałem ostatniego z Wietnamu, więc chciałbym być blo blogiem. Blogiem nie chciałbym być, ale chciałbym być częścią blogu mm. Bieszczadzkiego, kochani. Taka kanapka. Je... Nie każdy wie, ale jedno pesto zawiera około dwieście czterdzieści kalorii.
A chcesz z przyrządem do smarowania?
Pieczywo kukurydziane
No to, to podasz? To jakby widelec, ale, ale się da.
z Biedronki kolejne tyle. Taka kanapka może zawierać pełną dawkę
Co, jaka ocenka?
witamin i warzyw w ciągu całego dnia.
A można?
Rób test.
Petit beurre. Mordoklejka. Smak kukurydziany. Taste check. Mega mit. Bo ani tego nie czuć, ani tego.
Okej, czyli jaka, jaka ocenka?
pięć na dziesięć.
Dobra. Nie, ja...
Tarnica.
Jak wchodziłam pierwszy raz na Tarnicę, no tam, nie wiem, trzy lata temu, to po prostu miałam zupełnie inne doznania. I zdychałam, a teraz weszłam w ogóle bez żadnego problemu, tak szczerze.
Ej, no to mega spoko.
I no i fajnie, no weszłyśmy.
No.
Weszłyśmy na Tarnicę.
Widok. Pan robi zdjęcie.
Zaliczone, odhaczone. Bardzo fajnie. A wiecie jeszcze, gdzie dzisiaj będziemy? W Rzeszowie.
O!
Albo w Sanoku.
Albo tu i tu.
Albo tu i tu, albo wszędzie.
Najlepiej by było. Dobra, to tak, widzowie.
A to co? To odcinek?
No bo ja jestem youtuberką. Taką poważną, mam sto dwadzieścia subskrypcji.
Ej, to jest poważne strasznie.
No chcesz, to też możesz coś dobrego powiedzieć.
Chcesz się przywitać do kamery?
Cześć wszystkim. Gdzie jesteśmy? Pewnie zapytacie. No, tłumaczymy już wam, bo tak się składa, że przyjechaliśmy dzisiaj specjalnie. Gdzie?
Bieszczady. Na Tarnicę.
<laughs>
Gdzie?
Ale Bieszczady miałam powiedzieć?
Ale głośniej, z większym przekonaniem.
Do Rzeszowa.
Miało być tu ładnie, tak mówiono, nie?
No i co, jaka ocenka? Jest ładnie?
A zależy od człowieka, nie? Ale powiedzcie, co wy uważacie.
Mi się podoba. Powiem tak, ja tutaj jestem na tak i ja też największą drogę przebyłam, aby tu znaleźć się i
Jesteś na tak czy na nie?
<laughs>
niczego nie żałuję i jestem bardzo szczęśliwa i powiem tak, człowiek tak o, patrzy na to, proszę kamerzysta, proszę skamerować, na co? I, i mówi coś takiego. Nie no, ja to wolę Morze Bałtyckie.
A, a w sumie jak przymrużysz oczy, to tam to wygląda w sumie jak morze.
No, no.
Czy można odnaleźć w górach i morze, i góry, i w ogóle samego siebie, no nie?
Tam jest szczerze Bałtyk.
Yy, w Bałtyku nie ma gór. Chyba że...
No nie ma. Może namalujesz na kartce.
W Bałtyku nie ma gór, a w górach jest Bałtyk.
No właśnie.
Jest ogólnie pięknie, zgadzam się ze zdaniem Ewy. No i, no i no Bałtyk. No niby o gustach się nie dyskutuje, ale ja nie dyskutuję, ja gustami pogardzam.
O Jezu. Jest bardzo błogo. I kropka.
Co ty robisz? Parkour?
Jestem hardcorem.
No już.
Jesteśmy dzisiaj w Bieszczadzkim Parku Narodowym. To tutaj właśnie Tadeusz Kościuszko stoczył swój pierwszy pojedynek z demonem żabą nękającą mieszkańców biednego Rzeszowa. Po pojedynku tutaj, który Kościuszko niestety przegrał, żaba wzmocniła się, zrobiła trzy skoki do Rzeszowa i zasiadła tam na zamku, niemal go k***a niszcząc. Kościuszko potrzebował aż trzech dni, żeby tam dotrzeć, jednocześnie starając się zebrać siły oraz zebrać drużynę pierścienia do pokonania demona Ropuchy. Gdy dotarł tam, demon Ropucha zasiadał ciągle na zamku, zrobił sobie tam tron normalnie, ale Kościuszko już był gotowy. To już było po tych wszystkich jakichś rzeczach, których się normalnie uczy na lekcjach historii, jak insurekcja kościuszkowska, czy tam wojny w Stanach i takie głupoty. Więc już był bardzo doświadczonym żołnierzem. Zebrał sobie kilku chłopów, między innymi tego, który wypchał owce trucizną i żeby pokonać smoka wawelskiego. On tam był dokładnie. Był tam też Janosik. Zabrał go specjalnie z tych gór. No i kilku innych randomów, ale oni już nie byli tak fajni. Stoczyli tam drugą bitwę z Ropuchą. Już bitwę bezpośrednio o Rzeszów. Janosik niestety tam umarł. Dratewka też tam umarł. Ale Kościuszko ostatnim strzałem ze swojego rewolweru uśmiercił ropuchę. Przynajmniej tak mu się wydawało, bo ona się po prostu zaczęła zmniejszać i on, używając siły umysłu, której nauczył się od wiedźm w Salem w Stanach Zjednoczonych, zamknął ją w drewnianej, starej rzeszowskiej studni. Można ją tam teraz oglądać. Na pamiątkę tego wydarzenia naprzeciwko tej studni stoi pomnik Tadeusza Kościuszki. Też można sobie obejrzeć, bardzo ładny. No i cóż, no od tamtego pamiętnego dnia Rzeszów tylko rozkwita i teraz jest najczystszym i najpiękniejszym miastem, myślę, że całej Europy. Paryż, mówi się, że to Rzeszów Francji. Londyn, Londyn się. A Madryt jest fajny, ale nie aż tak jak Rzeszów. Koniec.
Ty to teraz wymyśliłeś?
Tak, no.
Gehen.
Schlafen gehen.
Idziemy do Sanoka na kepsa.
Tak,
Wodospad.
Nie, nie mogę, nie mogę.
Umiesz, umiesz, dawaj. Dobra, Paweł będzie skakał. No, <laughs> no jak to?
Starym człowiekiem.
Mm. Kochani. Habibi kebab. Co prawda opier zjem w nim zapiekankę, ponieważ jedyna opcja wegetariańska to kebab na talerzu dla weget.
Nie. Nie muszę tego jeść z szczypiorek, a po prostu nie spodziewałam się szczypiorku, będzie mega pyszne, na pewno.
No dobra, taste check.
No, to nie smakuje jak zapiekanka odmrażana, taka najgorszego sortu mm, dania. Jest bardzo, no dobra, jest spoko.
Maciek, masz bardzo pusty wzrok. Jak tobie smakuje ten kebab?
Bardzo dobry.
Super. Tobie?
Dupy nie urywa, ale dobra.
Kuba?
Ciam, ciam.
Fajnie.
Mm, nie, no to... Spoko, co?
Jak widać. Widzowie, wycieczka dobiegła końca i jestem już pod pociągiem i za piętnaście minut pociąg odjeżdża. Bardzo nie chcę wracać, bardzo nie chcę wracać do rzeczywistości i do obowiązków, ale muszę. Te, okazało się, że Bieszczady były najmniej ważnym punktem wycieczki, najbardziej ważnym był Rzeszów, ale było super. Mam wrażenie, jakby to w ogóle się nie wydarzyło, bo wyjechaliśmy spod Kauflanda o czwartej, o piątej i jak podjechaliśmy w tej samej ekipie, to było też ciemno. Pociąg P K P, Intercipy.